Siemaneczko, z tej strony hodowca królików Jan Jabłonka, a dzisiaj jest 1 marca. Mamy marzec. Marzec, marzec, marcunio. Już prawie wiosna. No i się cieszę, <laughs> bo wiosna i nadchodzi. Prawda? Prawda, króliki? Prawda? Prawda? Prawda, króliki? Prawda? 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 No, wiosna. No. Nadchodzi wiosna, z czego się cieszę. <laughs> Bo będzie trawa, będzie mniej kosztów u królików, bo pójdzie mniej granulatu i wszystkiego pójdzie mniej, bo będę miał wszystko swoje. Tu, aha, myślałem, że tu coś jest. Tu pusto. Patrzymy, jak młode, już ładnie jedzą, już są duże. A jak jeden wcina sianko. Ale cieplutkie. Ale najedzony ten. Najedzone są jak. Matka się zrobi z dnia na dzień spokojniejsza. A to dlatego, że króliki już są, można powiedzieć, że już wystarczająco duże, żeby, jak to można powiedzieć, no, że im się już nic nie stanie. I dlatego matka już jest bardziej, można powiedzieć, wystarczająca. Nie będzie broniła już tak młodych, ale zapamiętajcie, że zawsze trzeba bronić. A, jaki ładny, kluseczka mała. Mam bułkę mają z tyłu, ale tu bułki nie będę wyciągał. Ten jest jakiś trochę mniejszy. Ten. Ten tu, o, czekaj, ten, a, uciekł tam za mamusię. No ale co? No wszystko im u nich jest dobrze. Ogólnie u królików wszystko jest dobrze, tak samo u tego. Tego też jest dobrze. Kiedy rosną ładnie, kurde, już są ciężkie. Kurde, powoli ta klatka będzie i mała. A jeszcze już wam pokazuję, co dalej. Co się podziało i będzie działo. Tu się nic nie zmieniło. Tu się zmieniło od ostatniego odcinka, że włożyłem samicy wykotnik. I zobaczymy, co będzie robić, bo ma niby zaplanowany wykot na trzeciego. Przygotowałem ją. Już wam mówię tak. Wykot ma przygotowanego na trzeciego, czyli pojutrze. Później ma wykot na 12 i na 19. Najprędzej to jest na 19 wykot zaplanowany. Jak myślę, że jest na 19, więc na razie jej nie dopuszczam. Jak zobaczymy, jak się po tym nie okoci i po 12, a to wtedy ją dopuszczę, bo nie wiem. Albo teraz, później, jak teraz się nie okoci, to ją dopuszczę i zobaczymy, co zrobi. Tutaj rosną. Już kręgosłupów nie czuć, więc są ładne. Zaczęły rosnąć. <laughs> Już też muszę powyrzucać, bo muszę poczyścić na zboże. No, ta tu siano mi strasznie wyciąga. Muszę zauważyć. Tak samo ten. Ciągle same wszystko siano wyciąga. No i co? Ja się zabieram za karmienie. Tu też jest wszystko dobrze. Też rosną. Tu największy jest chyba.
Tak, największy tu jest czarny z nich, więc fajnie. Więc daję sobie obierków. I nie wiem, z czego nagrać film. A może wiem. Zaraz przyjdę im dać, a jeszcze nagram z czegoś innego film. Jesteśmy teraz u kur. U kur jest coś takiego, że jak można zauważyć, została tylko tu jedna kaczka, tam druga, a tu pan kaczor. Więc już wszystko jest, można powiedzieć, wszystkie kaczki są ubite. To tam było w którymś innym odcinku. Tu już tam jest wysprzątane tu. I tu już czekają, prawdopodobnie brojlery przyjdą 15 marca, więc tam już jest przygotowane. I co tu można powiedzieć? Tu u kur można zauważyć, że trzeba siedzieć na kurach tu, tu, tu siedzi, tu, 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 tu i tam. I tu już siedziały. Gdzie jeszcze siedziały? No już nigdzie nie siedziały. Czasami jeszcze tu wniosłem, ale to bardzo rzadko. No ale trzeba sprawdzić czasami. No i u kur też wszystko dobrze. U kaczek tak samo. Wszystkiego mają. Więc idziemy jeszcze rzecz pokazać. U krów jest wszystko ok. Oto ta krówka się miała cielić 11, jeszcze się nie wycieli, bo to jest pierwiastka, więc może tydzień przed. Tu krowy, wszystko dobrze. Tam też, tam są jeszcze mniejsze cielaki, jałóweczki. Tu są ogólnie wszystko krowy i jałówki i nic więcej. A my sobie przechodzimy dalej do cielaków. Tutaj mamy dwa cielaki. Oświecimy słabe światło. Tamten mały to też jest, to jest jałóweczka i to jest jałóweczka. Więc u nich wszystko w porządku, piją, jedzą. Tutaj mamy cielaki, tu mamy byczka jednego, tego białego, który stanął, i za nim jest jeszcze jeden byczek, a to jest najstarsza jałówka tu z tych wszystkich. I tu mamy kolejne dwie jałówki. No i tu też jest wszystko w porządku. Obydwie jałówki jedzą, piją, pobierają wszystko, tak samo to. Jest dobrze. I nasza kotka też jest dobrze. Dzisiaj już jest trochę cieplej niż było. Raczej się trochę zimniej niż było przez ostatnie dni. A tu wam powiem, że tu się podziały zmiany. Tutaj wszystko wysprzątałem. No jeszcze może nie do końca, ale troszkę już jest wysprzątane. Tu jeszcze w ziemi przechowywałem. Jednego selera znalazłem. Trzy cebulki. A niestety musiałem trzy selery wyrzucić i jedną cebulkę, bo już zgniły. No bo tu było strasznie mokro. Jeszcze tu jest mokro, więc tu jeszcze nic nie będę robił, a powoli się szykuję na siew, bo w tym tygodniu jeszcze mówili, że mają być mrozy i I tak się zastanawiam, czy te mrozy będą, czy nie. Ale po tych mrozach już myślę, że będę siał wszystko tu. W tej szklarni też coś robiłem, a mianowicie trochę tu pozgrabiałem. Próbowałem coś jeszcze przekopać, ale można powiedzieć, że ziemia jest dobra. Ale tu jeszcze chwilę kury posiedzą. Właśnie od czasu do czasu to przerabiam, żeby tu trochę robaków powyjadały i wszystkiego. A tu jeszcze jest, jak tak jedną ręką robię, to twardo. No i teraz to muszę wyrównać wszystko, bo jest, widzicie, tu jest taka górka, po bokach nie ma górki. Może nie wiem, jak to będzie wyglądać. O, można zauważyć, że tam jest górka, a mianowicie tu, gdzie zrobiłem tę dziurę, można zauważyć, że jest górka. Więc będę musiał to tu trochę wyrównać. I w tej szklarni będą, co tu będzie? Na końcu będą pomidory. Tu będą pomidory. Jakoś tak. I prawdopodobnie jeszcze tu będą po dwa po bokach. I tu. Tu będzie papryka jedna i druga. Tu będzie tak, tu pomiędzy pomidorem a papryką będzie seler. Bo tu będzie marchewka. W tamtej szklarni będzie, już wam pokazuję co. A tu mianowicie będzie znowu tak samo, czyli tu będą ogórki, ogórek, ogórek. Ogórków zrobię trochę mniej, tu jest trochę mniejsze. Tam chyba będą z tyłu trzy, tu po boku jednym. I tu będzie cebula. Tu będzie co? Pietruszka i coś jeszcze. I sałata, chyba tak, no. I sałatka. I później tam jeszcze na polu będzie coś, ale tam będą na polu na pewno ziemniaki i coś jeszcze. Ale nie wiem co jeszcze. Też na pewno jeszcze marchewki. Tam będzie na pewno jeszcze marchewka i buraczki, tak. I buraczki. No. To by było na tyle w tym odcinku. Ja się będę z wami żegnał. Na razie, siemaneczko i